Słuchajcie, jesteśmy na miejscu. Tak to wszystko wygląda. Tam jest Adam. No i co? I startujemy. Także widzimy się przy pierwszym dołku. No i mamy monetę. Ale chyba jakiś zajazd. No, nic nie widać. No ale jest. Także do kolejnego. Mamy kolejny sygnał. No i mamy ostry nabój. No, na sto procent. No ale ja czegoś takiego nie kolekcjonuję, także także trafi do dołka. Okej, do następnego. Słuchajcie, mamy kolejny sygnał. Trzeba aby wypakować. No i mamy plombę. Dawno plomby nie miałem. Okej, jak wyczyszczę, to wam rzucę. I kolejny sygnał mamy. A, super. Dwa fenole. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt jeden. Także ładnie. Słuchajcie, jesteśmy na miejscu. Faktycznie narożnik pola. Sami zobaczcie. No i mamy pierwszą monetę. Co to jest? Już wam mówię. No, cesarstwo, super. Fajnie. Okej. Mamy kolejny sygnał.
No jest to taki mały pocisk. Nic ciekawego jak dla mnie. To do potem. Mamy kolejny sygnał. I to jest... To jest to. Ale co to jest? Słuchajcie, to jest takie coś. Jakiś łańcuszek z czymś, coś. No nie wiem, zobaczymy, jak się oczyści. Także do następnego. No mamy taki kawałek kotleta. Nic ciekawego. Jakby, nie wiem, bolec czy coś takiego. Okej, do następnego. Kolejny sygnał. Póki co jest lipa. Adamowi tam nic nie wyszło. Mi coś, coś tu teraz mamy. Co to jest? Znowu taki jakby mały nabój. No, także znowu amunicja. Okej, do następnego. Słuchajcie, nic nie ma ciekawego, także postanowiłem Adama nagrywać.
No właśnie coś. Na mnie nie nagrywa, ja na siebie nie nagrywam. No. Tego, o, tu. Patrz. Co to jest? Co to może być?
Czekaj. I to jest od łyżki?
No, ja jedną część łyżki znalazłem, tu widzę druga. Tu się bardziej stołują niż gubią monety.
No.
O kurde, nie chce już mi się, ale zaczęło nieźle padać, nie?
No tak.
Kończymy, nie?
Kończymy.
Kończymy. Nie ma sensu dzisiaj łazić w takim błocie i linie.
Ciao. Cześć, witam Was na podsumowaniu. Słuchajcie, ogólnie miałem nie wstawiać tego filmika, bo jest to materiał z trzech dni łączony, no ale uznałem, że wrzucę to jako bonus dla cierpliwych. Także, no lecimy. Mamy takie kalesoniaki.
Tutaj mamy dwie ciekawsze plomby, dwa kolcoki, część bransoletki miedzianej. No i tu fanty, można powiedzieć, dnia. To jest Cesarstwo tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty, jeden fenol tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty pierwszy, no i ten zajazd to jest jedna druga fenola. Także dziękuję Wam za obejrzenie mojego filmiku, za subskrypcję, lajki i komentarze. Na sto pięćdziesiąt subów wpada konkurs, także zachęcam do subskrybowania mojego kanału. No i widzimy się już na kolejnym polu. Cześć!